Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Yy, mamy dzisiaj yy, czwartek, pierwszego kwietnia, yy, Prima Aprilis. Myślę, że nie jednej osobie na wieść o nowym nabytku zabiło serduszko szybciej. Przyznać się, komu. Wykonujemy siew owsa. Już ostatnia dzisiaj działka, godzina szesnasta, od godziny ósmej trzydzieści. Wysialiśmy już dziesięć hektarów już, albo dopiero, w zależności kto jakie na swoim gospodarstwie wydajności osiąga. No ale tutaj na to jest czwarty kawałek, który obsiewamy. Jak widzicie, no wiadomo, teren górski, e, trzeba troszeczkę tutaj e, uważać, troszkę się namęczyć, ale jakoś dajemy radę. E, no i przede wszystkim e, taka informacja, e, bo czuję się jak osioł. Pamiętacie tą społeczność? Nigdy więcej worków i big bagów? No, to jestem już osłem, bo dzisiaj tak szufluję pięknie wiaderkiem, aż miło. W każdym e, razie dzisiaj siew wychodzi e, no naprawdę dość, e, dość dobrze. Myślałem, że będziemy e, do późna siali, e, a tutaj naprawdę mam e, bardzo dobrą wydajność. E, ta ziemia sobie troszeczkę uprawiona przeschła e, i się ładnie rozsypuje, mogę przyspieszyć e, i jeżdżę e, dwanaście na godzinę, czasami nawet na bardziej równym polu piętnaście. E, także tutaj e, ten siew razem z tankowaniem można uznać, że mamy e, około e, hektar dwadzieścia arów e, na e, godzinę. Spalanie będzie trzeba tutaj po tych górkach niestety ono gdzieś tutaj wyjdzie około dwunastu litrów, pokazuje mi jeden przecinek jeden na hektar, no ale to wiadomo jest poślizgiem. Ja mam dzisiaj do wysiania dwanaście hektarów, a pewnie mi pokaże komputer na koniec e, około piętnastu, około czternastu tak naprawdę, bo tu jeszcze mi zostały e, dwa, no troszkę ponad czternaście, także trzeba to sobie troszeczkę doliczyć. Prędkość dwanaście na godzinę, D trzy, D dwa, tysiąc siedemset obrotów, czterysta sześćdziesiąt na wałku, na przekładni pięćset czterdzieści zwykłym, nie eko. Więc siew nieekologiczny, kurczę.
Wysiewamy z własny materiał, owies Bingo. W związku, że to troszeczkę jest też słabszy w tym roku materiał niż w ubiegłych latach, kiedy staraliśmy się używać tylko i wyłącznie materiał kwalifikowany. Z tego względu, że nam troszeczkę go zostało i tak jak informowałem Was na jesień, zalała nam po nawałnicy, nawałnica zalała nam magazyn i gdzieś tam trzy cztery tony tego owsa ucierpiało. I to jest właśnie ten owies. On ma troszeczkę mniejszą zdolność kiełkowania, ale po prostu po co ma gnić w magazynie, jak może rosnąć na polu, więc jest tutaj norma podniesiona, zawyżona i wysiewamy około dwieście trzydzieści kilo. Gdzieś tam celujemy między czterysta pięćdziesiąt a pięćset obsady. Ja jestem zwolennikiem, jeśli chodzi o owies, i to nam rzeczywiście tak wychodziło, gęstego siewu, on się bardzo słabo krzewi, zwłaszcza w ekologicznych warunkach. Tutaj jest taki niebezpieczny nawrót, jest bardzo mocny przechył, nie wiem, czy to będzie widać. O, teraz siedzę prosto. O. O. Podnosi nam przód. Ach. Muszę się cofnąć, nie opuściłem siewnika z tego wszystkiego. Jest w porządku, dobra. No to dlatego to jest tak ciężko na tych uwrociach, trzeba się mm, troszeczkę e, pomęczyć. Natomiast e, dzisiejszym tematem odcinka już nie jest sam owies i jego e, wysiew. Myślę, że więcej informacji, jeśli chodzi o wysiew owsa, e, zwłaszcza w warunkach ekologicznych. Zapraszam Was do vlogów z poprzedniego roku. Natomiast dzisiejsza, dzisiejszy vlog będzie poświęcony ubezpieczeniom upraw. Jak ubezpieczyć, żeby się samemu nie oszukać.
Na naszym własnym przykładzie, może po prostu my byliśmy, nasza wiedza może była ograniczona, teraz już nie jest, także robimy to tak, jak się należy. Natomiast ja was wszystkich zachęcam, żeby jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, jak najszybciej rozpisać sobie jeszcze uprawy i ubezpieczyć, z tego względu, że w tym roku globalnie na Polskę dofinansowanie ze Skarbu Państwa na ubezpieczenie upraw jest mniejsze i nie wszyscy się muszą załapać. Wiem, że na północy, tam gdzieś z okolic Kuli, już te, tam te środki się kończą, natomiast tutaj na Dolnym Śląsku podobno jeszcze, jeszcze, jeszcze jest w porządku. W każdym razie, jak my ubezpieczamy, jak nam się wydaje, że to jest sensowne i ekonomicznie dobre dla naszego gospodarstwa rozwiązanie. Mianowicie, ubezpieczamy zawsze uprawy, które w taki sposób, zakładając najbardziej optymistyczny, prawie że nierealny, <laughs> prawie że nierealny w naszych warunkach jakiś tam plon, w takiej cenie też można by powiedzieć, którą człowiek brałby w ciemno. Dlaczego tak robimy? Z tego względu, że wcześniej, w ubiegłych latach, widzieliśmy na przykład, że owsa nam się rodzi między dwie a trzy tony. Więc ubezpieczaliśmy tak bezpiecznie dwie tony przy takiej normalnej cenie, ale urodziło się cztery tony z hektara. Taka była wydajność. Przyszła nawałnica i stwierdzono pięćdziesiąt procent szkody. W tym momencie myśleliśmy, że skoro mamy dwie tony ubezpieczone i mamy pięćdziesiąt procent szkody i rzeczywiście te dwie tony, bo realna wydajność tamtego roku były cztery tony, to za te dwie tony nam zostanie wypłacone. Natomiast nie ma nic bardziej mylnego. Obliczono pięćdziesiąt procent, ale od tego, co żeśmy ubezpieczyli, czyli od tych dwóch ton, i wypłacono nam za tonę, a nie za dwie. Więc w takim przypadku ubezpieczamy troszeczkę zawsze więcej niż się będziemy spodziewać.
Za jakby kwotę też taką, można było powiedzieć, którą bym w tej chwili brał w ciemno. I tak już robimy od dwóch lat. I rzeczywiście powiem Wam, wydaje, wydaje mi się, że to jest rozwiązanie optymalne. Przy tych takich dwóch latach bardzo ciężkich dla rolnictwa w naszym regionie, gdzie te nawałnice i deszcze atakowały nas w same żniwa. Rzeczywiście na tym dobrze wychodziliśmy, bo i ubezpieczamy w stu procentach owies i ubezpieczamy w stu procentach grykę, cały obszar. No w tym roku do, doszło do tego jeszcze orkisz i płaskurka. Natomiast nigdy nie ubezpieczaliśmy wcześniej pszenicy, jeśli była w gospodarstwie, i nie ubezpieczamy żyta. Ani od wymarznięć, ani od nawalnego deszczu, gradobicia i tak dalej, i tak dalej. Ktoś powie, że no bez sensu, po co ryzykować. Natomiast my się też kierujemy jakby naszym doświadczeniem i tym, co nas może spotkać zazwyczaj, spotyka nas powiedzmy na przestrzeni tam N lat, powiedzmy dziesięciu, piętnastu. E, nigdy się nie zdarzyło, żeby e, gradobicie czy nawałnica zrobiła jakieś e, dotkliwe szkody w pszenicy. Chociażby takie szkody, jakie pokazywał bodajże dwa lata temu e, Mateusz Kula. E, u nas nic takiego się nigdy e, nie zdarzyło. Oraz nigdy w historii gospodarstwa, być może przez okrywę śnieżną, nie mieliśmy sytuacji, że nam zboże wymarzło. O, trochę nas... No, muszę zmienić bieg, bo mam za duży i podnosi nas. Ale dziadostwo. O. I poszło. Nigdy nie zdarzyło się, że nam zboże wymarzło, więc też jakby nie, nie, nie ubezpieczamy od od wymarznięć. Nie mamy rzepaku, więc tutaj w ogóle nie wchodzi, nie ma tego problemu. Powiedzmy, no prawdopodobnie jest jakieś prawdopodobieństwo, że coś takiego by się stało. Natomiast no, to jest rachunek prawdopodobieństwa, trochę hazardu. Wydaje mi się, że więcej jakby zaoszczędzimy, nie ubezpieczając tego, jeżeli to jest ryzyko prawie że minimalne przez dziesięć lat, więcej zaoszczędzimy niż, niż zyskamy podczas takiego, powiedzmy, zdarzenia na naszych, na, na naszych polach. I powiedzmy jakimś tam potencjalnemu, potencjalnemu e, odszkodowaniu. E, no i to by było, e, to by było na tyle. Tak my to robimy w naszym gospodarstwie. E, możecie powiedzieć, jak robicie w swoim i czy może się całkowicie nie zgadzacie z logiką tego, jak my robimy. Sam jestem ciekaw waszego zdania. I to by było tak naprawdę na tyle. Taki temacik, no można powiedzieć, na, na czasie. No z, z tego względu, że no to już jest ostatni gwizdek, żeby się ubezpieczyć. Ja wam dziękuję i widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!